A jak wyglądał proces powstawania tej książki? Bo to będzie wywiad rzeka. Ja nie widziałem środka, więc nie wiem, jak to wygląda, więc pytam.
Wie pan co, bardzo ciekawe doświadczenie. Ania Matusiak zgłosiła się do mnie, że chce tak właściwie książkę tutaj napisać coś. Na podstawie tych moich historii. Ja mówię, wiesz co, Aniu, ja w tej chwili tak sobie pomyślałem, że pierwsza książka, którą chciałbym napisać, to będzie, chciałbym wywiad rzeka. Ona mówi, naprawdę ja piszę wywiady rzeki. I zaczęliśmy się spotykać. Ona przyjeżdżała do bazy Fundacji Nautilus, ustawiała tam dwa dyktafony.
Mhm. Mhm.
I ja zaczynałem opowiadać. I opowiadałem, ona pytała tam oczywiście o różne rzeczy. 5 godzin, 3 godziny, różnie to było. Były momenty wzruszające, kiedy ja miałem łzy w oczach i ona, naprawdę. Był taki moment, kurczę, kiedy ona zapytała, bo ja, wie pan, zobaczyłem nagle swoje życie, tak, jakby w takim, <laughs> tak rozłożyłem dzięki niej, tak, ona te wszystkie karty moje porozkładała. I nagle pamiętam chyba taki moment najtrudniejszy o Sajbabie. O Sajbabie. Ja tutaj dzisiaj będę mówił też o Sajbabie.
Wiem.
Ja opowiedziałem jej historię bardzo osobiste, po czym zadzwoniłem do niej wieczorem, mówię, Aniu, tego nie możemy puścić. Całość tego nagrania nie może być wyemitowana, ponieważ tego ludzie nie są gotowi na to i ona to wszystko wycofała i w tej książce tego nie ma.
Dlaczego?
Nie odważyłem się.